Ja byłem bardzo chorowitym człowiekiem kiedyś. Miałem problemy z płucami, oprócz tego groźna, mocna astma. Chodziłem po szpitalach, leżałem. I lekarz mi mówi w pewnym momencie, no ty chłopie, ty masz taką astmę, bo mi zrobili bronchofiberoskopię, że musimy cię pokroić. No ja mówię, no nie, no ja się nie, nie dam pokroić, panie doktorze, ja mam dwadzieścia lat. Powiedziałem, no nie, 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 to nie dla mnie, ja może spróbuję inaczej. W te, na tamten moment to w ogóle wybiegłem sobie później, zacząłem biegać, no ale to nie był sposób. No i dwadzieścia lat później przyszło rozwiązanie. Kolega przysyła mi filmik i mówi, tu mamy takiego Wima Hofa, on dużo daje w zdrowiu i przysłał mi też kurs. No, no ja obejrzałem ten kurs i w, w tym kursie sam Wim Hof mówi, zanim zaczniesz moją metodę, zrób pompki na ten stan, co dzisiaj masz, nie? Czyli jak dasz radę piętnaście, dziesięć, no ja wtedy zaczynałem akurat z koleżanką, to była taka historia, ona zrobiła półtorej pompki przy mnie, ja zrobiłem, no nie wiem, nie pamiętam, szesnaście, może osiemnaście, oczywiście sesja oddechowa, cyk, pompki robimy, ja robię pompki, ona już robi pięć i zaczynamy się śmiać, no bo kobieta nie potrafiła zrobić półtorej pompki, a tu nagle wyobrażasz sobie, robi szesnaście pompek. Ja zrobiłem w tym dniu sześćdziesiąt i mówię, co jest, no i zacząłem zgłębiać tą metodę. Dowiedziałem się, że ta metoda bardzo dobrze dotlenia nasz organizm, do komórki dostaje się nam tlen, no i mamy tą <laughs> tak zwaną moc. No. Metoda Wima Hofa opiera się na trzech filarach. Morsowanie, czyli eksploracja na zimno, oddychanie, czyli głębokie oddechy, no i to jest medytacja. Ogólnie chodzi o to, że w morsowaniu jak wchodzisz do wody, no to uruchamia ci się ten system ratowania życia, który nie pozwala ci zachorować, no i to ci wzmacnia twój układ odpornościowy. No od tego się zaczyna. Każde następne morsowanie, no to jest y, zastrzyk dla twojego układu odpornościowego. Nie słuchać tam y, zegarka, bo niektórzy mówią, żeby, nie wiem, dziesięć minut, dwanaście. Nie, po prostu słuchajmy swojego ciała, które nam powie, kiedy mamy wyjść z wody, ile jeszcze zostać i tak dalej. Medytacja w tej metodzie odgrywa bardzo do, dużą rolę, bo podczas medytacji też wyciszamy umysł i słuchamy swojego ciała, czyli zaczynamy reagować na bodźce wewnętrzne. No moje wyniki badań, no to ja mogę powiedzieć, że dość, dość szybko się zmieniały, bo jak zaczynałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w grudniu dostałem tą metodę od kolegi, no to już pięć miesięcy później ja wyeliminowałem prawie połowę swoich schorzeń i dolegliwości. I to mam nawet udokumentowane, że tak powiem, te badania sobie robiłem dla swojej ciekawości. Uzupełniłem swoje minerały, swoje witaminy, no i wyrzuciłem kortyzol, czyli hormon stresu. No i to było dla mnie takie zbawienne, bo ja kiedyś byłem bardzo nerwowy. No a teraz <laughs> reaguję spokojniej, uśmiecham się bardziej do ludzi, no i kocham życie.
Zachęcam wszystkich do y, uprawiania tej metody, podjęcia wyzwania, gdyż na pewno odnajdziecie w tym to, co ja znalazłem, czyli spokój, zdrowie. To było dla mnie tym moim, że tak powiem, wyznacznikiem. No i teraz to mam. Jestem wdzięczny. <laughs> To jest piękne.